Inny przykład, zupełnie abstrakcyjny. Być może na przykład świadczysz usługę jakąś budowlaną. Na przykład, nie wiem, wykonujesz, jesteś murarzem, robisz tynki agregatem, układasz panele, robisz dachy, tak, coś związanego z budowlanką. To pomyśl, kto ma Twoich klientów, tak? Ja jestem teraz na etapie wykończania swojego domu, swojego biura i oczywiście jeśli byłem u projektantki, to analizując różne etapy, że tak powiem, budowy, dach, fundamenty, zawsze oczywiście pytałem: Monia, kogo możesz mi polecić do takiej usługi? I Monika oczywiście mi polecała, tak? Weź tego, bo jest w porządku, weź tego, bo jest słowny, weź tego, bo nie pije, tak? Ona za to nie miała pieniędzy, nawet gdyby miała, to mnie to nie interesuje, ona mi poleca, więc wierzę, że zbudowaliśmy taką relację jako klient i ona jako projektant, że będzie mi polecała oczywiście osoby, za które nie będzie później świecić oczami, tak? Więc po prostu w ten sposób pomyśl, tak? Jeśli na przykład właśnie działasz w tej branży budowlanej, to na Twoim miejscu odwiedziłbym każdego projektanta w Twoim mieście i zaproponował mu po prostu krótką dolkę, tak? Przyprowadzasz mi klientów z polecenia, informują mnie, że przyszli od Ciebie, masz tam, nie wiem, 5-10% bądź konkretną kwotę, tak? Więc aktywizujesz, motywujesz ludzi, aby byli Twoimi przedstawicielami handlowymi, Twoimi osobistymi przedstawicielami, bo im po prostu będzie na tym zależało, tak? Mają z tego czysty pieniądz, więc będą Ci po prostu przyprowadzać klientów. Nawet jeśli Ty zostałeś klientem,